Cześć Wam. Ten filmik jest tutaj jakby kontynuacją pierwszego filmu, jeśli chodzi o poidło. I chcę Wam teraz pokazać, przedtem nie mogłem Wam tego pokazać, bo było zbyt zimno i pszczół nie było, a teraz Wam pokazuję, czy moje pszczoły zaakceptowały to moje poidło. No jak sami widzicie, no chętnie tu przychodzą, tak? Bardzo chętnie, bardzo mnie to cieszy. Słońce jeszcze tak czasami ogrzewa, czasami nie. Tą wodę. Ale co najważniejsze, no nie topią mi się tu pszczoły. Nie topią mi się. I to jest bardzo fajne. To jest to, co właśnie chciałem osiągnąć, robiąc to poidło, żeby po prostu zapobiec topieniu się pszczół. Jak widzicie, wysepki właśnie służą po to, żeby miały na czym usiąść i swobodnie pobrać wodę. No jestem po raz kolejny znowu w tym roku zadowolony z moich pomysłów. Jakieś niby poidło, prosta rzecz, a jednak ma to duży wpływ na to wszystko. Jest blisko, o teraz słońce fajnie ogrzewa. Jest bliziutko, w miarę blisko do uli, nie muszę gdzieś daleko latać. To też mnie zobowiązuje do kontroli, żeby tu jednak jakiś, przynajmniej przez ten pierwszy okres czasu, żeby tu jednak nie zafajdały, jak to się mówi brzydko, <laughs> tego poidła. No i codziennie będę po prostu je wieczorami, czy to wczesnym ranem przemywał lub sprawdzał. Tu są takie żółte plamki, ale to nie jest, że tak powiem, odchody pszczoły. To są pyłek, to jest pyłek z odnóży. Mam nadzieję, że to komuś do czegoś posłuży, takie to, co nagrywam w tej chwili, taki filmik. No już tu widzę na dzień dzisiejszy, pomimo tego, że nie ma jeszcze zbyt ciepło, że jednak jest to bardzo dobrym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o poidło. Tamte plastikowe, no nie sprawdzały się, pszczoły chodziły, szukały innych jakichś miejsc, liście, kałuże i tak dalej. Ale ja chciałem właśnie, żeby jednak pszczoły miały tą wodę taką przeze mnie skontrolowaną. Na tym mi głównie też zależało, czyli po pierwsze na to, żeby zmniejszyć ilość topiących się pszczół i mieć kontrolę nad tym, co pszczoły piją. Zmniejszę to może teraz troszeczkę. O właśnie, żeby bardziej to ująć całym może.
Tak więc, jeśli planujecie jakiś zakup poideł, myślę, że warto byłoby zrobić coś takiego chociaż podobnego jak ja, bo niektórzy pszczelarze na innych filmikach też widziałem, że stosują tak zwaną deskę ze schodkami, po których płynie woda i spokojnie pszczoły też mogą pobrać. Mnie bardziej chodziło o to, żebym mógł jeszcze ewentualnie, tak jak w tych okresach jest takich zimnych, gdzie jeszcze występują przymrozki, dolać im ciepłej wody, żeby ta woda została jeszcze w tym jak gdyby korytku, a na tych schodach jednak, na tych schodkach, takiej desce nie szłoby tego zrobić. Ok, to chyba wszystko na chwilę obecną. Tak jak mówię, no wcześniej nie mogłem tego Wam pokazać, że pszczoły jednak chętnie do tego podchodzą. Tutaj jakaś jedna pszczoła się... A właśnie, z ciekawości zobaczymy, jak ona sobie poradzi. No spokojnie wyszła. Także widzicie, nawet pomimo tego, że pszczoła się gdzieś zanurzy w tym, to i tak swobodnie wychodzi na te wysepki. Ok. Dobra. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.